Dzień dobry, dzień dobry. Może być trochę słabo z dźwiękiem, dlatego że nie ma mikrofonu. Padł kolejny, więc nie będę w tym momencie mm, kupował, ale dzisiaj y, zrobiłem sobie coś innego, coś, czym się zajmuję w ostatnim czasie, czyli troszeczkę mechaniką pojazdową. Y, dzisiejszy nasz pacjent to będzie Fiat Tipo z dwa tysiące siedemnastego roku. Tak, tak, tak. Nie tylko stary samochód robię. E, zresztą zaraz Wam pokażę, jak wygląda ten samochód, co robimy. Coś, czego nie znalazłem w filmiku na YouTubie, więc taka trochę unikalna treść. Wymiana tarczy klocków Fiat Tipo dwa tysiące siedemnasty rok, jeden cztery benzyna, dziewięćdziesiąt koni z tego co pamiętam. Dobra, robię Wam przebitkę bez zbędnego gadania, żeby nie był znowu ten odcinek taki długi, ale będziecie mieli przynajmniej manual, jak wymienić. To jest, to jest nasz zawodnik, którego dzisiaj leczymy. Samochód ma przejechane osiemdziesiąt dwa tysiące kilometrów. Tarcze no, wykazują już oznaki zużycia. Co ciekawe, ten samochód nie ma czujnika zużycia klocków hamulcowych. Ja już po jednej stronie mam te klocki wymienione, ale i tarcze, ale zrobimy teraz sobie po tej stronie. Oczywiście mowa o przodzie. Coś, co się można spotkać no, jako jedno z pierwszych w tym samochodzie, to są koła na pięć śrub. Do tej pory Fiat z reguły stosował dwa te czterośrubowe i mocowanie koła mieliście na dwóch takich szpilkach. W tym momencie no, siłą rzeczy już nie da się zastosować dwóch, więc jest jedna. Ale technologia rodem z malucha, więc no, bierzemy się do roboty i będę Wam dokumentował to. Co będziemy potrzebować? Na pewno podnośnik. Nie ma konieczności w ogóle kanału, dlatego robimy to na kostce. Podnośnik, klucz udarowy przyda się, dlatego że będziemy odkręcać jarzmo, które no, jest dosyć mocno przykręcone. Pokażę Wam to, co będzie konieczne, jakieś tam czternastka, piętnastka, trzynastka, dwunastka nasadki, bo te śruby, które kupujemy, to no niestety mają różne, no, na różne klucze są, dlatego że oryginalnie e, śruby, z tego co pamiętam, z tamtej strony były na czternastce przykręcany e, zacisk, a już w zestawie z T R W, tutaj mamy te części, mamy trzynastkę śruby, bo one są wkleja, z, z klejem na gwincie, więc na prowadnicę. E, później mamy tam do trzymania jarzma jest Star Socket szesnastka, ale to za chwilę Wam pokażę.
To tak, to jest nakrętka mocująca nam, e, właściwie śruba mocująca nam tarcz. No tarcz jest taka, powiedzmy, wykazuje oznaki zużycia, tak to powiedzmy, troszeczkę, powiedzmy tak gdzieś z jedna czwarta jej została grubości. Co musimy jeszcze odkręcić? Mam nadzieję, że to będzie widoczne. Tu mamy, tu i tu mamy śruby trzymające nam zacisk, a tu i pod spodem mamy te śruby na E, które trzymają nam jarzmo. No to bierzemy się do roboty dalej. Zaczynamy od odkręcenia zacisku.
No dobra, mam nadzieję, że to wszystko widać. Jak widać, ten tłoczek bardzo mocno wycią-, wysunął się. Zacisk podwieszamy sobie, dlatego że tutaj mamy przewód elastyczny. No i żeby on się w żaden sposób tutaj nam nie urwał, jakby wisiał ten mm, zacisk na tym. Bierzemy sobie jakiś tam śrubokręt i wyrzucamy nasze klocki. I one generalnie to tak sobie powinny wyjść i wyjdą. Tutaj można zobaczyć, jak bardzo zużyte były te klocki. Tragedia. I drugi tak samo. I tu jest ta blaszka. I ta blaszka wystaje trochę powyżej i ona się, jak widać, mam nadzieję, że widać, ściera razem z klockiem przy tym, ale zobaczcie, jak ten klocek był zużyty. osiemdziesiąt dwa tysiące na klockach zrobione. Także to jest do wyrzucenia. A ja przystępuję do odkręcania tego jarzma.
No dobra, tak jak się uporacie już z odkręceniem tych śrub, a ciężko idzie, to e, trzeba sobie wyczyścić te prowadnice tu i tu i one będą smarowane. Czym smarujemy? To jest taki specjalny smar, to jest akurat Teroson do e, prowadnic i do wyciszenia hamulców. Ja idę wyczyścić, albo najpierw zdejmę tą tarczę. Tutaj odkręcę to i yy, biorę się za robotę dalej. Tu mamy piastę, ona jest zardzewiała i to właśnie to trzyma tutaj, więc za chwilę trzeba będzie to wyczyścić. No to czyszczę to i oczywiście do wyczyszczenia jest jarzmo.
Dobra, tu mamy przygotowane, wypolerowane to, właściwie włosami murzyna zrobione. Od tego, czy tutaj dobrze przygotujecie, będzie zależało w wielu przypadkach to, czy gdzieś tarcza nie będzie wpadała w wibrację i nie będzie e, piszczało to. E, I teraz tak, są dwie szkoły. Pierwsza szkoła jest taka, że tu się stosuje smar miedziany. Absolutnie nie jestem zwolennikiem tej szkoły. Delikatnie e, należy to mm, albo generalnie pozostawić bez niczego, albo druga opcja jest taka, że to posmarujemy delikatnie olejem. I ja właśnie tak zrobię, czyli bierzemy olej silnikowy, który będziemy, no palcem normalnie nasmarujemy to, żeby to nie korodowało. Jeżeli tu się pojawi korozja, to z automatu tarcza zaczyna drgać nam na, w tym miejscu, nie przylega dokładnie do mm, powierzchni piasty. No i mamy piszczenie przy hamowaniu, bo to wcale nie klocki piszczą, tylko właśnie tarcza. Bierzemy się za robotę. Ja już moją już mam wyczyszczone. Jeszcze musimy cofnąć tłoczek. To zaraz też Wam pokażę, jak to zrobić. Mamy taki przyrząd, gdzie sobie skręcamy. Wkładamy. Mam nadzieję, że to widać. Mamy cofnięte i teraz tak, tym smarem, tłoczek jest w dobrym stanie. Tym smarem do prowadnic smarujemy również tutaj, czyli powierzchnię, na której styka się tłoczek z klockiem. A ja się biorę dalej za robotę.
No to mamy nowa tarcza, nowe klocki i śruby do montażu zacisku też. Teraz już tylko przykręcamy koło, sprawdzamy płyn do e, hamulców, poziom płynu i zanim ruszymy, trzeba dwa trzy razy podpompować, żeby się rozpie-, e, rozparły tłoczki. No to mamy koniec manuala, takiego mechanicznego trochę. Dzięki za oglądanie, zapraszam do oglądania pozostałych filmów i subskrypcji. Trzymajcie się, hej!